Dzisiaj pokażę Wam, jak skonfigurować Mistral O C R w N osiem N, aby przetwarzać dowolne faktury i inne dokumenty, które możecie mieć. Mistral O C R to w tej chwili najdokładniejsze narzędzie O C R na rynku, które zdecydowanie przewyższa konkurencyjne rozwiązania. Dlaczego Mistral jest moim wyborem w tym filmie? Spójrzcie tylko na te liczby. Osiąga dokładność ponad dziewięćdziesiąt cztery procent w ogólnych testach, podczas gdy najnowszy G P T uzyskuje osiemdziesiąt dziewięć procent, a Gemini Flash tylko osiemdziesiąt osiem procent. Jest szczególnie imponujący w przetwarzaniu tabel, osiągając ponad dziewięćdziesiąt sześć procent dokładności, co czyni go idealnym do faktur. Radzi sobie doskonale z zeskanowanymi dokumentami. Dokładność ponad dziewięćdziesiąt osiem procent, znacznie wyższa niż u konkurencji. Jest najszybszym modelem w swojej kategorii, przetwarzając nawet dwa tysiące stron na minutę. Nie będziemy spędzać zbyt wiele czasu tutaj, pokażę Wam szybko kilka naprawdę imponujących wyników, a resztę możecie sprawdzić na stronie internetowej. Zobaczcie, po lewej stronie mamy tabelę i rysunki, a po prawej stronie mamy faktyczny wynik O C R. Bardzo wyraźne wyniki matematyczne. Mamy też język hindi, więc różne języki mogą być rozpoznawane i tłumaczone. A także zeskanowane dokumenty. Jeśli macie zeskanowane faktury lub zdjęcia podręczników, jak widzicie, dostajemy to wszystko bardzo wyraźnie. To naprawdę fajne, a my możemy podłączyć to do N osiem N i pobawić się tym za darmo. Zanim przejdziemy do szczegółowego poradnika, pokażę szybką demonstrację. Narzędzie automatyzuje proces pobierania danych z faktur przy użyciu technologii optycznego rozpoznawania znaków. System składa się z trzech głównych kroków. Przyjęcie faktury przez formularz, przetworzenie dokumentu przez model Mistral, zwrócenie wyników w formie tekstu. Całość działa bardzo szybko. Po przesłaniu dokumentu przez użytkownika system automatycznie rozpoznaje tekst z faktury i prezentuje wszystkie informacje w formacie Markdown. Pierwszą rzeczą, którą chcemy zrobić, jest przejście na stronę Mistrala, abyśmy mogli faktycznie wypróbować A P I za darmo. Klikniesz tutaj Wypróbuj A P I, co poprosi Cię o utworzenie konta. Zalogujesz się, a następnie zanim będziesz mógł uzyskać klucz, potrzebujesz jakiegoś planu subskrypcji. Nie musisz podawać żadnych informacji rozliczeniowych. Poprosi Cię tylko o weryfikację numeru telefonu i możesz kliknąć na plan eksperymentalny, który będzie darmowy. Następnie wejdziesz do klucz A P I i będziesz musiał utworzyć nowy klucz. Ja utworzę swój na potrzeby tej demonstracji. Oczywiście Ty skopiuj i zapisz gdzieś swój, ponieważ nie będziesz mógł go ponownie pobrać. Teraz, gdy mamy już klucz, przejdziemy do górnego prawego rogu i klikniemy na dokumentację, co przeniesie nas do dokumentacji różnych sposobów korzystania z Mistral A I. Po lewej stronie szukamy możliwości i klikniemy na O C R i rozumienie dokumentów. Widzimy tutaj, że mamy wiele różnych punktów końcowych, które możemy wykorzystać i różne funkcje w ramach tego O C R, takie jak procesor dokumentów, O C R z przesłanym P D F-em, P D F z obrazem i całą resztę.
Dzisiaj musimy zastosować trzystopniowe podejście. Będziemy pobierać plik binarny do naszej platformy, musimy przesłać go potem do Mistral, potem musimy pobrać U R L z Mistrala, a następnie wrzucamy ten U R L do O C R, aby faktycznie otrzymać nasz wynik tekstowy. Zanim skonfigurujemy O C R, porozmawiajmy o tym, dlaczego go właściwie potrzebujemy. Spójrzmy na N osiem N. Ustawimy szybki formularz, gdzie będziemy go nazywać przetwarzanie faktury. Proszę o przesłanie faktury w opisie, a następnie chcemy tylko jednego pola na plik. Będzie to wymagane pole pozwalające na tylko jeden plik nazwane faktura. Wszystko, co tutaj robimy, to ustawienie naprawdę szybkiego interfejsu, gdzie po kliknięciu testuj krok, to właśnie się pojawia. I tutaj użytkownik kliknie wybierz plik i wrzuci P D F. Właśnie wrzuciłem na szybko utworzoną fakturę z różnymi informacjami, takimi jak numer faktury, koszty i tak dalej. Ponieważ zamierzam to przesłać, otrzymamy te dane binarne w naszym N osiem N. Typowym sposobem, w jaki próbowalibyśmy wyodrębnić tekst stąd, byłoby wpisanie wyodrębnij, pobranie wyodrębnij z P D F i szukanie pola binarnego. Domyślnie to będzie data, ale nie mamy pola o nazwie data, więc jeśli nacisnę testuj krok, otrzymamy błąd. Rzeczywista nazwa pola binarnego to faktura, więc skopiuję to i wkleję tam. Teraz powinniśmy być w stanie wyodrębnić tekst, jednak widzimy, że tekst, który faktycznie wyodrębniliśmy, nie jest dokładny. Wszystko, co faktycznie otrzymujemy, to nazwy pól. Ale jeśli faktycznie przejdziemy do dokumentu, nie otrzymujemy żadnych wartości, tylko te nagłówki. To dobry przykład sytuacji, kiedy bezpośrednie wyodrębnianie z pliku P D F nie zadziała. Przeciągniemy niżej, usuniemy to połączenie i skonfigurujemy żądanie H T T P, aby faktycznie połączyć z Mistralem. Zanim cokolwiek skonfigurujemy, wróćmy do dokumentacji Mistral i wyjaśnijmy, co się dzieje. Pierwszą rzeczą, którą chcesz zrobić, jest przełączenie się z Pythona na curl. Chcemy patrzeć tylko na curl, ponieważ jesteśmy w stanie skopiować wtedy polecenia, a żądanie H T T P zostanie zasadniczo wypełnione za nas, co jest ułatwieniem. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest faktyczne przesłanie naszego pliku binarnego z N osiem N do Mistral. Klikamy kopiuj, wracamy do N osiem N, otwieramy swoje żądanie H T T P, klikamy importuj curl i możemy wkleić nasze polecenie, a następnie kliknąć importuj. To automatycznie wypełni to żądanie za nas, co jest całkiem ok. Wypełnia metodę U R L, autoryzację. Wszystko, co musimy zrobić, to wpisać nasz klucz A P I i skonfigurować, co faktycznie wysyłamy.
Tutaj zasadniczo mówimy Mistral, że wysyłamy te informacje w celu O C R, a następnie musimy wyjaśnić, jaki faktyczny plik wysyłamy. Używamy pola binarnego N osiem N, nazwa tej wartości to file, a następnie mówimy OK, na jaki faktyczny plik patrzymy i będzie on szukać pola binarnego. Kopiujemy z lewej strony nazwę naszego dokumentu, w moim przypadku faktura. Jedyną rzeczą, która nam pozostała, jest skonfigurowanie naszej faktycznej autoryzacji. Tutaj wpisałbyś swój klucz A P I, nazwa musi być authorization, wartość musi być bearer ze spacją, a następnie wpisalibyśmy nasz klucz A P I. Ponieważ jest to parametr nagłówka autoryzacji, nie chcemy robić tego w ten sposób. Dodamy predefiniowaną autoryzację, abyśmy mogli ją zapisać. Przejdę tutaj i użyję poświadczenia generycznego. Wiemy, że to jest autoryzacja nagłówka, możemy kliknąć na autoryzację, a następnie musimy ją skonfigurować. Nazwiemy to Mistral O C R Demo. Wiemy, że musimy wpisać tytuł Authorization, a dla wartości wyrażenie wpiszemy bearer ze spacją i nasz klucz A P I. Klikniemy zapisz, powinniśmy być połączeni pomyślnie i teraz mamy naszą autoryzację nagłówka już zapisaną. Możemy wyłączyć wysyłanie nagłówków, bo nie musimy tego wysyłać ponownie. Teraz nazwijmy ten węzeł Upload do Mistrala. Klikniemy testuj krok i powinno być wszystko gotowe do działania. Jedną rzeczą, o której należy pamiętać, jest to, że jeśli właśnie utworzyłeś swoje konto Mistral i właśnie otrzymałeś swój klucz A P I, może wystąpić błąd, ponieważ może to zająć od pięciu do dziesięciu minut. Jeśli widzisz błąd, nie martw się. Prawdopodobnie skonfigurowałeś to poprawnie, jeśli zrobiłeś dokładnie to, co ja przed chwilą. Mamy identyfikator naszego dokumentu, poprosimy Mistrala o zwrócenie tego identyfikatora i da nam U R L, ponieważ musimy podać Mistral U R L w kolejnym kroku, aby faktycznie wykonać optyczne rozpoznawanie znaków. Przypnę te dane na wypadek, gdybyśmy przypadkowo odświeżyli i nie chcieli wykonywać kolejnego żądania. Klikniemy plus, wykonamy kolejne żądanie H T T P i teraz wrócimy do dokumentacji, aby zobaczyć, jak faktycznie skonfigurować to żądanie. Funkcja nazywa się getSignedURL i zwróci U R L, za pomocą którego możemy uzyskać dostęp do naszych dokumentów i faktur. Klikniemy kopiuj polecenie curl, wrócimy do N osiem N, klikniemy importuj curl, wkleimy nowe curl i klikniemy importuj. Jak widzisz, jest teraz wypełnione. Nasza metoda to get, punkt końcowy U R L jest wypełniony. Mamy nasze wygaśnięcie.
Wyłączę całkowicie nagłówki, ponieważ ich nie potrzebujemy, już wiemy, że skonfigurowaliśmy nasze poświadczenie. Wszystko, co musimy zmienić, to w rzeczywistym U R L-u, jak widzisz, szuka identyfikatora. Musimy zmienić to na wyrażenie, a następnie między dwoma ukośnikami usuniemy I D i po prostu przeciągniemy identyfikator z lewej strony. Teraz za każdym razem, gdy to uruchomimy, za każdym razem, gdy ktoś wrzuci nowy formularz, będzie to pobierać identyfikator, który faktycznie przeszedł. Zmienię nazwę tego węzła na getSignedURL, abyśmy wiedzieli, co się dzieje, i kliknę testuj krok. Teraz otrzymujemy faktyczny U R L z powrotem, który możemy skopiować do naszej przeglądarki i zobaczymy, że to faktycznie jest nasza faktura. Idealnie, te dwa kroki działają. Przypnijmy te dane i teraz skonfigurujmy kolejny krok, który będzie faktycznym uzyskaniem wyników O C R. Będzie to nasze trzecie i ostatnie żądanie H T T P. Wejdziemy do dokumentacji A P I O C R Mistrala i tym razem wykonujemy O C R z P D F, ponieważ jak widzisz, to co tutaj wypełniamy, to U R L dokumentu. Możemy skopiować to polecenie curl, wchodzimy tu i klikamy importuj curl, a następnie wklejamy, a teraz powinniśmy zobaczyć, że mamy wypełnione pole body. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, zanim cokolwiek skonfigurujemy, to wyłączymy nasze nagłówki i po prostu weźmiemy nasze poświadczenie, które już skonfigurowaliśmy wcześniej. Teraz mamy treść JSON, którą wysyłamy. Zmienię to na wyrażenie i powiększę to do pełnego ekranu. Widzimy, że faktycznie musimy podać U R L dokumentu. Zamiast tego przykładowego U R L-a po prostu przeciągniemy U R L z lewej strony między te dwa cudzysłowy. Po prawej stronie widzisz, że otrzymujemy ten U R L z powrotem. Kliknijmy testuj krok i powinniśmy otrzymać wynik. To, co teraz otrzymujemy, jak widzisz, to pole binarne rzeczywistego JSON-a, ale raczej nie chcemy go w tej formie. Wszystko, co musielibyśmy zrobić, to kasujemy response i jeśli klikniemy testuj krok ponownie, powinno teraz przechodzić jako faktyczny tekst, do którego możemy uzyskać dostęp tutaj, a nie jako wyrażenie binarne. Masz tutaj elastyczność, jeśli tak chcesz dokument odzyskać, to ok, ale ja nie chcę tego w takim rozwiązaniu.
Dziwnych rzeczach, nie? To tutaj bardzo, bardzo takich innych.
Zaraz pokażę, co zrobić dalej. Zmienię to na wyniki O C R. Przypnę to, mamy nasze trzy żądania H T T P skonfigurowane i teraz możemy zrobić z tym, co chcemy, jeśli chodzi o wprowadzenie go do arkusza Google, wysłanie e-maila, wyodrębnienie określonego tekstu i tym podobne. To, co bym zalecił teraz, to użycie węzła ekstraktora informacji, który zasadniczo używa A I do przejrzenia całego tego markdownu, mówiąc mu, na jaki tekst patrzy.
A następnie możesz skonfigurować swoje różne atrybuty do odzyskania. Powiedzmy, że teraz po prostu uzyskamy datę i zmienimy to na typ zmiennej daty i nazwiemy data faktury. Uzyskajmy też numer faktury dla naszego przykładu. Wiem, że to wydaje się trochę dziwne, ale idea tego węzła polega na tym, że nie zawsze będzie to bezpośrednie dopasowanie jeden do jednego. Czasami będziesz używać tego węzła do przeczytania całego e-maila, a następnie wyodrębnienia kilku kluczowych informacji. Musisz dać opis tego, jak to ma wyglądać. Jak powiedzieliśmy, to węzeł A I, więc będziesz musiał podłączyć jakiś model A I. W tym przypadku weźmy Anthropic. Piękno tego polega na tym, że po uruchomieniu wyda różne informacje już jako oddzielne pola, więc jeśli wprowadzalibyśmy to do arkusza Google, możesz łatwo przeciągnąć i upuścić każde pole wyjściowe do określonej komórki w swoim arkuszu Google, co bardzo ułatwia nam zadanie. Wiem, że przeszedłem przez ten poradnik dość szybko, ale jeśli lubisz ten styl krok po kroku, to zdecydowanie sprawdź też inne filmy. Pamiętaj, że można skonfigurować tutaj także arkusz Google, aby automatycznie przetwarzać lub nawet przesyłać nasze dokumenty i faktury automatycznie, na przykład na Google Drive, a także zastosować różne inne sposoby rozszerzenia tego przepływu. Dzięki za dotarcie do końca filmu, bardzo to doceniam, a jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi rozwiązaniami A I i automatyzacją procesów biznesowych, zachęcam do zapisania się na mój darmowy newsletter oraz korzystania z platformy N osiem N, która znacząco ułatwia wszelkie automatyzacje. Linki znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli macie jakieś sugestie co do kolejnych materiałów na kanale, dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia w następnym filmie.